Puszczajcie mnie! Puszczajcie! Jam carów morderca! Idę zabijać! Ktoś mnie za włos trzyma.
Słuchaj, ja mówię oczyma.
Słuchaj, mówię biciem serca.
Nikogo nie ma. Ktoś gada.
Nie patrz na mnie, lecz patrzaj, gdzie ja palcem wskażę.
Palca twego nie widzę, lecz mój wzrok upada tam, gdzie wskazujesz palcem. Widzę jakieś twarze. To arabeski, ścienne malowidła.
Przekonaj się, wpatrzaj się w ściany. Ściana gadem się rusza, przebrzydła. Każdy wąż złota ogniem nalany, pierścieniami rozwija się z muru. Kolumny począsają w wężów zwitych grzywę. Sfinksy straszliwe spełzły z marmuru. Sfinksy płaczą jak dzieci, węże jak wiatr świszczą. Nie nastąp na nie. Patrzaj, wiją się i błyszczą.
Jako motyl płocha powiewna, odleciała od ściany dziewica. Może jakaś zaklęta królewna, królewna lub czarnoksiężnica. Przypomnij, widziałeś jej lica. Przypomnij, do kogoś podobna. Przypomnij. Tamta była posępna i patrzała skromniej. U tej szata gwiazdami ozdobna. To gwiazdy prawdziwe, to światy. Błyszczą na szafirze szaty. Jest to pasterka z gwiazd sioła. Kosz na głowie, w koszu kwiaty i twarz anioła.
Lecz patrz na oczy, nieruchome oczy. Gdzie się obrócisz, patrzą za tobą.
Czy czujesz woń jej warkoczy?
Rozgniotłeś węża pod sobą. Pękła żmija.
Jezus Maryja! Sen zniknął. Naprzód! Naprzód z bagnetem w pierś cara! Stój!
Stój!
Ta komnata srebrnego nalała się blasku. Trójnóg złoty. Korona leży na trójnogu. Jest to korona carów dzisiaj, lecz o brzasku ta korona należeć będzie tylko Bogu. Idźmy! Nie mogę oczu odpiąć od korony.
Słyszysz dzwonów jęk żałobny? Po całym mieście i na wszystkie strony?
Słyszę! Dzwony!
Błysk w szybach sali. Po trumnach wszedł trup i stoi cichy w oknie. Gromnicą szyby pali. Wiatr zrywa mu płaszcz, a robak w każdym włóknie, jak nić biała. Gdzie oczu blask, tam świeci kość spróchniała. To trupów kat wykona co uchwalą. Patrz, w okno bije, rozbija!
Jezus Maryja!
Zniknął. Trumny się walą jak grom.
Wracaj! Tu czarta dom.
Pójdę, mimo diabłów głosy, abym się we krwi ochłodził. Tłum jakiś drogę zagrodził. Przejść nie można, jak przez kłosy. Trzeba deptać, nie roztrącę. Widma blade i milczące. Jak stooki strażnik pawi. Zaglądają w tamte drzwi, gdzie śpi cesarz, czy ciekawi, jaka barwa carskiej krwi. Ha! Mówcie, czy się nie budzi. Pożarłbym za rozmowę 100 tysiąca ludzi. Jak w grobie głucho. Ktoś mi przez ucho do mózgu sztylet wbija. Jezus Maryja!